Cześć, tym razem opowiem o sztandarowym produkcie Yubico, czyli yubico O T P. To metoda uwierzytelniania wymyślona przez Yubico, która do działania potrzebuje serwera uwierzytelniającego. Domyślnie jest to serwer YubiCloud, z którego możemy korzystać bez ograniczeń. Ale niektórzy nie mają zaufania do serwerów, które nie należą do nich. Można się do nich włamać i zdobyć dane uwierzytelniające. Możemy za to zainstalować odpowiednie oprogramowanie i na własnej maszynie mieć własny serwer i kontrolować go według uznania. Możemy na przykład udostępnić nasz serwer uwierzytelniający przez V P N i w ten sposób wymusić korzystanie z niego na naszych klientach, aby ci mogli zostać uwierzytelnieni tylko kiedy są w sieci firmowej. Yubico O T P jest fabrycznie włączone i zaprogramowane w slocie pierwszym na kluczach YubiKey. To właśnie Yubico O T P powoduje, że po podłączeniu klucza do komputera i dotknięciu pola dotykowego na ekranie pojawiają się czterdzieści cztery znaki, nieco inne za każdym dotknięciem. W celu zaprogramowania Yubico O T P potrzebujemy Public I D w formacie ModHex. Na stronie Yubico dostępny jest konwerter. To coś w rodzaju klucza prywatnego, który zostanie zapisany na kluczu YubiKey. Jest jeszcze sekretny klucz, który też należy wygenerować. Domyślnie jest tak, że Public I D zawiera numer seryjny naszego klucza, więc w teorii mając dostęp do danych na serwerze uwierzytelniającym i naszego klucza, można byłoby powiązać jedno z drugim. To skrajność, ale w tym filmie pokażę, jak nie stosować numeru seryjnego. Po zebraniu kompletu danych od użytkownika wysyłamy je na serwer. Teraz, jeżeli będziemy chcieli skorzystać z tej metody, to miejsce, w którym będziemy chcieli być uwierzytelnieni, poprosi o login, hasło oraz ciąg znaków. Wystarczy wtedy dotknąć klucza. Nastąpi wtedy połączenie z serwerem uwierzytelniającym i weryfikacja tego ciągu znaków. Nie dotyczy to loginu i hasła, te będą sprawdzane jak do tej pory. Chcąc korzystać z Yubico O T P, musimy poświęcić jeden slot, a to oznacza, że nie możemy używać na przykład statycznych haseł i challenge response jednocześnie. Wszystkie trzy są odmianami O T P. Za to nie przeszkadza to w korzystaniu z U dwa F czy G P G. Otworzę przeglądarkę. Na początek zobaczmy, czy w ogóle warto konfigurować Yubico O T P. Dostępna jest strona, na której możemy dowiedzieć się, co jest wspierane przez kogo. Na liście znajdziemy serwisy internetowe, systemy operacyjne, narzędzia czy aplikacje, które możemy dość łatwo odszukać, korzystając z filtrów. Ustawmy Yubico O T P jako protokół bezpieczeństwa, pozostałe filtry według uznania. Czas uruchomić aplikację YubiKey Manager.
Podłączę teraz swój klucz. Przejdę do Applications i O T P. Tutaj mam do wyboru jeden z dwóch dostępnych slotów. Powiedzmy, że wybiorę sobie pierwszy. Najpierw usunę jego konfigurację. Teraz Configure i wybieram tym razem yubico O T P. Wrócę teraz do przeglądarki. To jest strona, na której znajduje się konwerter, przy pomocy którego można przekonwertować wartości na format ModHex. Format zmienię sobie na decymalny i wpiszę tutaj losowe wartości. I tutaj w formacie ModHex otrzymałem dwanaście znaków. Kopiuję sobie tą wartość. Zmieniam na ModHex, wklejam i otrzymuję w formacie decymalnym dokładnie tą liczbę, którą wpisałem na początku. Jednak jest jeszcze jedna rzecz, o której warto pamiętać. Z jakiegoś powodu dwie literki V wymagane są na początku. Zaznaczam i kopiuję wygenerowaną wcześniej wartość. Przechodzę do YubiKey Managera, Applications O T P. Usuwam konfigurację ze slotu pierwszego, jeśli taką mam. Konfiguruję yubico O T P. Wklejam Public I D, Private I D i Secret generuję, zaznaczam Upload i klikam Finish. I widzę komunikat, że powinna otworzyć się teraz domyślna przeglądarka na odpowiedniej stronie, na której będę mógł przesłać odpowiednie dane, jednak tak się w tym przypadku nie dzieje i tutaj widzę problem z konfiguracją mojego systemu operacyjnego. Wrócę więc do terminala, żeby nie wnikać niepotrzebnie w szczegóły. Widzę tutaj, że ten adres miał być otwarty w przeglądarce, która jednak nie została znaleziona, więc ja sobie go kopiuję, otwieram nową zakładkę i widzę tutaj wszystkie szczegóły dotyczące aktualnej konfiguracji. I teraz y, pozostaje jedna pozycja, która nie została wypełniona. Na tym etapie mój klucz YubiKey jest już skonfigurowany, ale dane z tego klucza dotyczące jego konfiguracji jeszcze nie są na serwerze Yubico. Więc z włożonym kluczem zaznaczam sobie to pole tekstowe i dlatego, że konfigurowałem slot numer jeden, dotykam na chwilę pola dotykowego, aby wygenerować ciąg znaków na podstawie podanych wcześniej i wygenerowanych parametrów. I teraz mogę kliknąć Upload No i czekam, aż zostanie to przetworzone. Ok, udało się i teraz mogę wypróbować moją nową konfigurację. Sprawdzę, czy działa. Zaznaczam tutaj pole tekstowe, dotykam na chwilę pola dotykowego na kluczu. O T P is valid, więc wszystko jest ok. Teraz mogę dodawać swój klucz do konfiguracji poszczególnych narzędzi. Z Yubico O T P wiąże się pewna niewygodna rzecz. Może się zdarzyć, że przez przypadek dotkniemy pola dotykowego na kluczu, a tam, gdzie aktualnie znajduje się kursor, pojawi się ciąg znaków wygenerowany przez klucz. Na koniec zostanie wysłany Enter, co może prowadzić do różnych dziwnych sytuacji. Można spróbować temu zapobiec przez wybranie drugiego slotu zamiast pierwszego. Dzięki temu będziemy musieli dotknąć pola dotykowego trochę dłużej, aby skorzystać z Yubico O T P. To już wszystko na ten temat. W kolejnych filmach będą kolejne metody na wykorzystanie kluczy yubikey.